Dziś świętujemy skromne osiągnięcie. Z ostrożną dumą informuję, że w ramach współpracy z antykwariatem Atticus przygotowałem 300 filmów, w których przedstawiane były najciekawsze książki, pocztówki, grafiki, rzeźby i inne cuda z Sezamu Juliusza Kłosińskiego. Zaczęliśmy we wrześniu od 4 filmów w miesiącu, potem było ich 8, 16. Gdy doszedłem do 30 miesięcznie, myślałem, że więcej się nie da. Ale w kwietniu tego roku przygotowałem ich 60. W tym czasie musiałem nauczyć się właściwie wszystkiego od zera absolutnego. Nagrywania filmów, obsługi kamer, obrabiania zdjęć, montażu obrazu i dźwięku, robienia napisów i wielu jeszcze innych drobiazgów. Dziś czuję, że w tej dziedzinie wchodzę na drogę do osiągnięcia punktu, z którego w odległej przyszłości zobaczę, że daleko, daleko na horyzoncie majaczy się brak wstydu. Świętowaliśmy różne okrągłe i nieokrągłe rocznice pisarzy, malarzy, grafików i innych arzy i ików. Z pewnym uporem propagowałem poezję, za patrona mając oczywiście Don Kichota. Wymyśliłem może niezbyt oryginalny, ale swój własny formacik, bez słów na K. Kubków z kawą, kotów i kwiatów w tle. Szukałem też nieszablonowych rozwiązań. Były przedstawienia kukiełkowe, komiksy, paraanimacje, transmisje na żywo i inne takie. Najfajniejszym w tym wszystkim okazało się poszerzanie własnej wiedzy w tematach, w których zawsze czułem się ignorantem. Zastrzegam też, że wszystkie ewentualne błędy idą na moje konto. Wszystkim, którzy byli tak mili, że polubili moje filmiki, bardzo dziękuję i proszę o więcej. Ci, którzy nie polubili, zróbcie to wreszcie. I zapraszam na stronę www.atticus.pl i na Facebooka, na YouTube'a, na Twittera czy Instagrama Antykwariatu Atticus. Będziemy świętować kolejne setki. Na zdrowie!